Dlaczego tu jesteś?
Okay, I, I, I've, I've asked that question a lot.
Słyszę to pytanie często, chociaż ono nie powinno być zadawane.
That question should not even have to be asked.
Gdy ludzie przestają rozmawiać, dzieją się naprawdę złe rzeczy.
When people stop talking, really bad stuff starts.
Gdy małżeństwa przestają rozmawiać, rozwodzą się.
When marriages stop talking, divorce happens.
Gdy cywilizacje przestają rozmawiać, wybuchają wojny domowe.
When civilizations stop talking, civil war happens. When you stop having a human connection with someone you disagree with, it's a lot easier to want to use violence against that person.
Gdy przestajesz mieć ludzką więź z kimś, z kim się nie zgadzasz, łatwiej jest użyć przemocy wobec tych osób.
What we as a culture have to get back to is being able to have reasonable disagreement where violence is not.
Musimy powrócić do umiejętności prowadzenia logicznych debat, gdzie przemoc nie wchodzi w grę. Ten materiał będzie totalnie inny od wszystkich, które nagrywałem do tej pory. Przeważnie mam gotowy skrypt, czytam z tego skryptu i potem sobie po prostu to edytuję. Dzisiaj lecę bez skryptu, będę potem po prostu dorabiał osobne fragmenty i no jakoś to będzie, jakoś to wszystko ułożę. Zakładając ten kanał, chciałem nigdy nie mówić tutaj za bardzo o polityce. Chodziło mi o to, żeby każdy, bez względu na to, na kogo głosuje, czy głosujesz na Lewicę, czy na Konfederację, czy na PiS, czy na Tuska, żebyś mógł tutaj usiąść i bez względu na, na, na kogo głosujesz, mógł po prostu sobie obejrzeć te tematy bez żadnej polityki. I tak mówimy tutaj o ciężkich tematach, bo mówimy, mówimy przeważnie o morderstwach, ale jakby nie było, to morderstwo Charliego Kirka jest wciąż morderstwem i myślę, że można omówić. Omówię jego życiorys i... bo są ludzie, którzy nie wiedzą, kim on był. Omówię jego życiorys, a potem e, przejdziemy do moich może przemyśleń na ten temat. Chciałem powiedzieć kilka słów. No dobra, no to zapraszam. Charlie Kirk urodził się w roku dziewięćdziesiątym trzecim i swoje dzieciństwo spędził w dużej mierze jako aktywny harcerz, osiągając stopień Eagle Scout. Już jako chłopiec zetknął się z wiarą chrześcijańską. Sam wspominał, że w piątej klasie pomodlił się o to, by stać się chrześcijaninem, a z czasem coraz bardziej w tej wierze dojrzewał. To doświadczenie stanowiło dla niego fundament światopoglądu, łącząc późniejszy konserwatyzm polityczny z przekonaniem o znaczeniu wartości religijnych. Już jako nastolatek mocno zainteresował się polityką. W dwa tysiące dwunastym, mając zaledwie osiemnaście lat, wystąpił w stacji Fox News. Podczas programu krytykował podręczniki szkolne, które jego zdaniem były stronnicze i promowały lewicowe poglądy, zamiast przedstawiać wiedzę w sposób neutralny. Ten występ w telewizji zwrócił na niego uwagę środowisk konserwatywnych i otworzyło mu to drogę do dalszej działalności. Już kilka miesięcy później, wciąż w roku dwa tysiące dwunastym, Charlie założył Turning Point U S A, organizację mającą na celu mobilizowanie młodych ludzi do wspierania wartości konserwatywnych. Jeździł po uniwersytetach, rozdawał ulotki i rozmawiał z ludźmi na temat poglądów, a z czasem te rozmowy nabierały kształtu prawdziwych debat. Czasami towarzyszyły mu inne znane osoby, jak na przykład jego przyjaciółka Candace Owens, którą część z was może znać, jeżeli interesuje się amerykańską polityką. Jego wystąpienia na kampusach oczywiście były bardzo kontrowersyjne i często spotykały się z protestami lub nawet próbami usunięcia go z kampusów. Dzięki swojej aktywności Charlie Kirk szybko zdobył popularność wśród republikanów i został jednym z młodych sojuszników Donalda Trumpa. Regularnie występował na wiecach, bronił prezydenta w mediach i pomagał mobilizować młodych wyborców. Równolegle rozwijał swoją obecność medialną, prowadząc audycję The Charlie Kirk Show i stając się jednym z najgłośniejszych głosów młodego konserwatyzmu.
Chcesz być mężczyzną, to zachowuj się tak.
Want to
Jeżeli chcesz być chłopcem, to idź, rób co robią twoi koledzy, ale mężczyzna myśli, wiesz co?
what? No, I'm actually not gonna go hook up
Nie będę sypiał z panienkami, zachowam się do ślubu.
for marriage. Actually, I'm not gonna go do that.
Jeżeli najważniejsza rzecz dla ciebie to po prostu czuć się dobrze, będziesz nieszczęśliwy.
If the most important thing for you is just feeling good, you're gonna end up miserable. But if the most important thing is doing good, you'll end up purposeful.
Ale jeżeli najważniejsze będzie czynienie dobra, będziesz spełniony, cel da ci szczęście. Nie potrzeba umiejętności i talentu, by po prostu robić co chcesz.
Purpose will give you happiness. It takes no skill and no talent and no self-restraint whatsoever just to follow your flesh.
Zwierzęta to potrafią. Powiedz nie temu, co sprawia, że czujesz się dobrze i goń za dobrem.
An animal can do that. Say no to what feels good and pursue what is good.
Jak możecie się domyślić, osoba, która jest aż tak wierząca, która jest zamieszana w politykę, będzie kontrowersyjna, bo Charlie był absolutnym przeciwnikiem aborcji nawet we wczesnych miesiącach. Popierał prawo do posiadania broni i jedną z rzeczy, którą zauważyłem, że ludzie mu bardzo często wytykali, to to, że opowiadał się bardziej po stronie Izraela niż po stronie Palestyny w tym konflikcie. Ale przede wszystkim Charlie był ogromnym adwokatem wolności, wolności słowa, promował dialog. Mówił często, że zanim skoczymy sobie wszyscy do gardeł, rozmawiajmy. To jest najważniejsze i ja się w stu procentach z nim zgadzam. Zaledwie kilka dni temu, dziesiątego września, Charlie Kirk wybrał się na kolejne spotkanie na kampusie, by debatować ze studentami. Ironia losu chciała, że Charlie w tym właśnie momencie debatował o dostępie do broni palnej, którego był zwolennikiem, gdy nagle w tłumie była jego żona oraz dwójka bardzo młodych dzieci. Jak wiecie, wszystkie media i media społecznościowe wybuchły. Dwa dni później sprawca został odnaleziony. Był to dwudziestodwuletni Tyler Robinson. Tyler pochodzi z rodziny konserwatywnej i rodziny, która także popiera prawo do posiadania broni. Chłopak dostał od nich broń jeszcze gdy był nastolatkiem. Dwudziestodwulatek zwierzył się swojemu ojcu. Ojciec próbował namówić chłopaka, by ten zgłosił się na policję. Gdy ten odmówił, ojciec Tylera porozmawiał z lokalnym pastorem. Następnie powiadomili policję. Według historii jego rodziny Tyler nigdy wcześniej nie interesował się polityką, aż do momentu pójścia na studia. Od tamtego czasu wszystko się zmieniło. Broń, która była użyta do morderstwa, została odnaleziona, jak i naboje, na których morderca pozostawił wiadomości. Pierwsza to: jeżeli to czytasz, jesteś gejem. Druga to: hej, bella ciao, bella ciao, czyli słowa antyfaszystowskiej włoskiej piosenki. Trzecia to: złap to faszysto. A czwarta, na pocisku, który został użyty, była zwykłym żartem nawiązującym do dostrzegania czyjegoś wzwodu. Charlie był bardzo rodzinnym człowiekiem. Jednym z jego głównych przesłań było: weź ślub i miej dzieci. Na tym polega życie, ale rodzina Charliego musi spędzić resztę życia bez niego. Żona Charliego, Erika, która również jest bardzo wierząca, włączyła transmisję na kanale Charliego. Transmisja przedstawiała jedynie puste krzesło, symbolizując, że nikt Charliego już nie zastąpi.
He's one of those young influencers, right?
Był jednym z tych młodych influencerów, tym razem z prawicy.
This time from the right, debating people, talking to people, giving speeches, and
Debatował i rozmawiał z ludźmi, dawał przemowy.
Sure.
yeah. No one deserves this, folks.
Nikt na to nie zasługuje.
No one that has different opinions.
Nikt, kto ma inną opinię, nie zasługuje na coś takiego.
No one deserves that. No. This is horrible.
Dokładnie. Ale wiem, że ludzie będą się z tego cieszyć.
But I know people are gonna celebrate it.
Zastrzelono Charliego Kirka. Jak się z tym czujesz? Szczęśliwa? Czy widziałaś, że zastrzelili Charliego Kirka? To dobrze.
I, on the other hand, do cheer when bad things happen to bad.
Ja biję brawo, gdy złe rzeczy dzieją się złym ludziom.
Well, breaking fucking news, folks. Seems somebody just took a shot at one of the fancy fascists.
I to ostatnie, co nagrałem, to jest w ogóle czubek góry lodowej. Liczba osób, która nagrała filmiki z tego, jak cieszy się ze śmierci Charliego Kirka, przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Co takiego się stało, że nagle ludzie, którzy nawoływali przede wszystkim do dialogu, zostają zamordowani, a ludzie się z tego cieszą? To wydarzenie może mieć ogromne konsekwencje, przede wszystkim dlatego, że Charlie Kirk nie był generalnie politykiem, on był tylko facetem z mikrofonem. Jakiś czas temu próbowano postrzelić Trumpa, jakiś czas temu zabito też tego szefa firmy farmaceutycznej, ale te wydarzenia dotyczyły ludzi, którzy są na szczytach hierarchii. Charlie Kirk był zwykłym człowiekiem. Człowiekiem, który reprezentował bardzo dużą grupę ludzi. Ja również oglądałem Charliego, dlatego że zgadzam się z nim na wiele tematów. Też nie zgadzam się z polityką otwartych granic. To ja dzisiaj w Londynie, na Marszu Patriotów o Wolność Słowa. Charlie był w moim wieku. Jeżeli można nawoływać do śmierci takiej osoby jak Charlie, to dla wielu ludzi znaczy teraz, że można mordować takich ludzi jak oni, bo widzieli w Charlim bardzo dużą cząstkę siebie. Na sam koniec chciałem tylko powiedzieć, byśmy nie dali się zmanipulować mediom. Nie każdy, kto się z nami nie zgadza, jest naziolem lub faszystą. Rozmawiajmy, prowadźmy dialog, przekonujmy się nawzajem do swoich opinii, a na koniec rozstrzygajmy to przy urnach. Odczłowieczanie drugiej strony, które dzieje się w mediach przez jakieś ostatnie dziesięć piętnaście lat, prowadzi do takich sytuacji. Ode mnie to tyle. Do tych kilku osób, które regularnie oglądają mój kanał, to mam już jeden materiał zrobiony. Miałem go właśnie wrzucać w ten weekend, ale najwyraźniej wrzucę go za kilka dni. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Do następnego.